Można by pomyśleć, że nie czują się dobrze, mając w perspektywie walkę fair z zespołami, których wcześniej nie postrzegali za rywali. Mogą się bać walki fair, bo nigdy takiej nie toczyli. Moim zdaniem sport powinien dawać każdemu szansę walki na równych warunkach. A oni są jak pięściarz wagi ciężkiej, który chce tylko walczyć z zawodnikami wagi średniej. Tak Zak Brown podsumowuje duże ekipy Ferrari, Red Bulla i zdaje się Mercedesa w ostatnich sporach o przyszłość Formuły jeden. Jest to temat główny naszego dzisiejszego spotkania. Witajcie najmilsi w szybkim strzale, mam nadzieję. Zmieścicie w tym czasie. Dużo się dzieje, dlatego musimy szybciutko przejść przez te tematy. Będzie e, główna sprawa, czyli właśnie kwestia przyszłości Formuły jeden. Będzie o, o wirtualnym Grand Prix. Parę słów, ponieważ zaczyna mi się to naprawdę podobać. Natomiast zaczynamy i kończymy z wypowiedziami Roberta, bardzo ciekawymi z ostatnich dni, przede wszystkim dla Sky Italia. No bo wydaje mi się, że, że z Maćkiem Gięzą widzieliśmy większość osób tego live chatu, tam nie było za bardzo jakichś takich nowości, no, w, w, nie, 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 było, nie było w tym aż takiej energii z Bartoszem, jak z Bartoszem Zmarzlikiem, plus jeszcze wydaje mi się, że po prostu taka powtarzalność to się zaraz jeden po drugim, no trochę się to, to tak trochę skomasowało, więc, więc wydaje mi się, że to się trochę rozmyło, natomiast było to oczywiście bardzo fajne, bardzo sympatyczne spotkanie, podczas którego no, najbardziej mnie wzruszyło i trochę bawiło, jak Robert y, mówił, że Maćkowi, że gdyby on jechał w tym rajdzie, to by Maciek ukończył jeden z rajdów, gdzie mu stanął silnik i mówił, opowiadał o tym, jak to y, może pojechać w rajdzie Dakar y, na pierwszy przejazd, pierwszy z wielu, bo też Robert sugerował na pytanie, czy by zrobił Dakar, no to sugerował, że nie pojechałby sobie od tak, tylko musiał mieć program minimum na, na kilka rajdów. On tego nie powiedział y, dosłownie, ale to wynika z jego słów, tak, że jakby to robić to na serio. W każdym razie powiedziałby, że jakby jechał na pierwszy raz, to on by zabrał y, u siebie na pokład y, silnik dla Maćka zapasowy y, i wyskoczyliby z pilotem i by mu, on by sobie odpoczywał, Maciek, a Robert by mu ten silnik zmienił. To było super sympatyczne. Natomiast generalnie bardziej zwróciło na mnie moją uwagę to, co Robert mówił w, na żywo w Sky Italia. Dwie rzeczy. Jedna to mówił o Sebastianie Vettelu. Powiedział, że jako kierowca myślę, że nie ma wątpliwości co do jego umiejętności i jego woli. Myślę, że nie ma. Przy czym Robert nie określił tych umiejętności ani, ani tej woli. Czasami jednak wola to nie wystarczy. I to jest, wydaje mi się, takie odniesienie też do, do historii Roberta. Jego wola jest niezaprzeczalna, co do jego umiejętności znak zapytania postawił Williams, natomiast no, nawet no, sytuacja Seba jest o tyle nieciekawa, że no, no, o wiele bardziej nieciekawa w tym względzie, że no, z punktu widzenia, z pozycji takiego mistrza świata, tak czterokrotnego, nagle został zdegradowany tak naprawdę, jeśli chodzi o, o, o Ferrari, na pozycję kierowcy numer dwa, tak, liderem Ferrari został Charles Leclerc, nie, nieoficjalnym, bo nieoficjalnym, ale to Leclerc ma kontrakt na pięć lat, a, a Vettelowi zaproponowano ponoć przedłużenie o rok i do tego jeszcze ze znacznie niższym wynagrodzeniem, co też nas nie dziwi. Tak więc tak Robert umie sytuację Sebastiana Vettela, natomiast to jest ciekawe, co Robert uważa, co by się stało, gdyby, gdyby sezon ruszył. Powiedział tak, no mamy z sobą lata dominacji Mercedesa i Lewisa. Myślę, że gdyby ten sezon się rozpoczął, yy, siedzielibyśmy tutaj i komentowali zwycięstwa srebrnych strzał. Znowu.
No, czyli to jest ten typ Roberta, no też mi się tak wydaje. Zresztą też w wywiadzie przedsezonowym, który był w gazecie, między innymi u mnie na Facebooku, no Robert też sugerował, że mówił, że co prawda przewaga srebrnych strzał, strzał nie jest tak duża, no ale generalnie no, srebrne strzały były, Mercedesy były faworytami. Rozpoczęcie jazdy nie będzie dla nikogo łatwe, kiedy już to, to szaleństwo się skończy i zaczniemy się ścigać, ale wciąż nie będzie pokonać, nie, nie będzie łatwo pokonać kombinacji Mercedes i Hamilton i zredukować tej, tej straty, tej odległości. No cóż, mam nadzieję, że się o tym przekonamy jeszcze w tym roku, chociaż kiedy naprawdę nie sposób zgadnąć. Do wypowiedzi Roberta jeszcze wrócimy na koniec, natomiast teraz temat główny. Wojna oszczędności. Przede wszystkim zaczynamy od tego, że Williams ogłosił, że wysłał zawodników na, przepraszam, pracowników, większość na przymusowe urlopy z powodu trwającej sytuacji z COVID dziewiętnaście. Tak, to, to jest tłumaczone, to część szerzej zakrojonych oszczędności. Okres urlopów potrwa do końca maja, podczas gdy wyższe kadry menedżerskie i nasi kierowcy zaakceptowali obniżki wynagrodzeń o dwadzieścia procent od, od pierwszego kwietnia. No to jest interesujące. Znaczy, po, po pierwsze, ci pracownicy wysłani na urlopy, oni będą opłacani. Brytyjski podatnik zapłaci osiemdziesiąt procent ich wynagrodzeń, a resztę zrobi to Williams. Natomiast zwróć uwagę, urlopy mają trwać do końca maja, a przecież przymusowe zamknięcie fabryk, które Williams rozpoczął chyba dwudziestego piątego marca, jeśli dobrze pamiętam, miało trwać trzy tygodnie. No to nigdy nie byłem jakimś geniuszem matematycznym, ale wydaje mi się, że trzy tygodnie to się skończy gdzieś zaraz, właśnie teraz w maju, tak? Za jakieś, nie wiem, siedem, za dziesięć dni, coś takiego. E, tymczasem pracownicy będą na urlopie do końca maja. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że zespoły, nawet mimo tego, że to nie jest e, przyznawane, no oczekują, że ten okres urlopów czy zamknięcia fabryk odgórnych, ten okres przerwy wakacyjnej będzie wydłużony. Może nie aż o tyle, co jakby Williams wysłał swoich pracowników, ale jednak będzie wydłużony. No i to jest, ewidentnie to jest w kartach, no po prostu to się będzie tylko i wyłącznie odsuwało. Jeśli chodzi o te jakby dwadzieścia procent obcięcie, no cóż, no jest to bardzo miłe. Po raz pierwszy dostajemy jakiś tam wymiar finansowy. Co ciekawe, zresztą nie tylko Williams to, to zrobił. Żeby skonkludować, tych decyzji nie podjęliśmy z lekkim sercem, jednak naszym celem jest ochrona stanowisk pracy naszego personelu w Grove i upewnienie się, że będą mogli wrócić do pracy w pełnym zakresie, gdy pozwoli na to sytuacja. Mi się wydaje, że to jest wytłumaczenie generalnie wszystkich pracodawców całego świata na to, jeżeli są no, zmuszeni, no bo trzeba przetrwać, tak, żeby robić pewnego rodzaju cięcie, czy nawet, nie wiem, czy, czy nawet zaniechanie wypłat, no to każdy będzie podawał, że to dlatego, żebyśmy potem mogli wrócić i, i znowu, i, i znowu działać. Nie będę się opowiadał, co o tym sądzę, mówiąc szczerze, bo sytuacja jest wyjątkowa i tak, i można się zgadzać, można się nie zgadzać. Jest jak jest po prostu i nic z tym, i nic z tym nie zrobimy.
Do tego, do tych urlopów jeszcze to McLaren i Force India się też dołączają, ich pracownicy bardzo podobnie i także cała Formuła jeden. Chase Carey i piętnastu dyrektorów z, z Liberty Media, czy raczej po prostu z, z F O M-u, tak z, z tego ciała, które zarządza prawami marketingowymi, zgodzili się na obcięcie pensji dwadzieścia procent na dwa tygodnie. To jest interesujące, bo to są ludzie, którzy zarabiają najwięcej generalnie i te dwadzieścia procent powiedzmy no z kilku milionów, no to dajmy to pięciu, no to jest i dużo, i mało, no i milion, milion to dużo, nie? Natomiast jakby biorąc pod uwagę skalę wydatków i, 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 i tyle, ile zostaje, no to wydaje mi się, że nie są z całą pewnością pokrzywdzeni, tak? To nie jest jeszcze jakaś tragedia, raczej, raczej nie wylądują na ulicy, e, nie będą musieli, prawda, grać, tak Chase Carey raczej nie, nie czy, czy tam Ross Brawn nie będą musieli jakby wyjść na ulicę i używać swoich innych talentów typu instrumentalnych, żeby zarabiać na życie. Nie? Myślę, że jakoś sobie z tym poradzą. Jestem spokojny, tak? Będę spał spokojniej, wiedząc, że jednak jakoś sobie, że tylko dwadzieścia procent. E, e, też połowa z ponad czterystu szeregowych pracowników F O M pójdzie na tej samej zasadzie na urlopy przymusowe, co w zespołach Formuły jeden. Natomiast no, o co idzie walka, jeśli chodzi o oszczędności? Koszty sezonu dwa tysiące dziewiętnastego, takie operacyjne, to było trzysta osiemdziesiąt jeden milionów dolarów. Czyli oczywiście to nie wlicza, w to nie wliczamy tego, co Liberty od, przesuwa do zespołów do podziału. Zespoły dzieliły między siebie miliard dolarów za, za zeszły sezon. Nadal dzielą, bo te pieniądze jeszcze są wypłacane, bo to się wypłaca w, w kolejnym sezonie w transzach. E, czyli trzysta osiemdziesiąt jeden milionów, natomiast sto czterdzieści siedem milionów to ujęto, że sprzedaż i generalne koszty administracyjne, czyli coś, co takiego, no coś, co trzeba będzie zapłacić w niższym zakresie, szczególnie jak się obniża pensję, jak rząd brytyjski e, wkracza do akcji i, i pomaga podatnik brytyjski. Natomiast cały czas no, jest to ta kwota, no, którą trzeba, no wiecie, przypuszczam, że tam może nie całe, ale sto milionów dolarów tak czy inaczej trzeba będzie na to wydać, czyli podczas gdy będzie to stało. I co prawda przy tym, przy obrotach Formuły jeden i to są dwa miliardy dolarów mniej więcej z roku na rok, to nie jest aż tak duża kwota, bo to będzie ile? Jakieś z pięć procent, natomiast generalnie to jest cały czas około stu milionów dolarów, tak? Czyli, czyli kwota bardzo, bardzo e, wysoka. Jest jeszcze jedna kwestia ważna, jeżeli będzie poniżej piętnastu wyścigów, e, wyszły informacje, wówczas trzeba będzie oddawać adekwatnie e, pieniądze telewizjom, które zapłaciły za prawa telewizyjne do Formuły jeden. E, I wydaje mi się, że te wypłaty nastąpią, dlatego że przeprowadzenie piętnastu wyścigów wydaje się coraz mniej prawdopodobne, aczkolwiek cały czas mam tam w planie, żeby zrobić osobny program o tym, co można zrobić, jak można ten sezon uratować, bo są na to bardzo interesujące pomysły i być może to się, to się zmieni. Natomiast póki co, no jeśli to się ma być inaczej, wydaje mi się, że piętnaście wyścigów w normalnym rytmie takich, jakbyśmy normalnie żyli, to się nie odbędzie w tym roku. To będzie musiało się jakoś zmienić. To na przykład są te pomysły, żeby na przykład zrobić w Austrii, żeby się zaczął sezon w Austrii, bo tam jest dobra sytuacja i żeby były w, w dwa wyścigi tydzień po tygodniu, tak, że będą grubsze kombinacje. Coś, co jest interesujące, dlatego że normalnie, formalnie nie można być Grand Prix tego samego kraju dwa razy w jednym roku. To się by musiało zmienić. W każdym razie No takie, takie problemy ma Formuła jeden, natomiast toczy się walka o przyszłość. W poniedziałek było to spotkanie, wideokonferencja Chase Carey i Ross Brown ze strony Liberty Media, czyli zawiadowcy praw marketingowych, i Jean Todt ze strony F I A i szefowie dziesięciu ekip. Spotkanie trwało całe popołudnie, nie podjęto żadnych decyzji, choć ustalono, że, bo był ten pomysł, żeby wprowadzenie nowej formuły technicznej, tej rewolucyjnej, co miała wyjść w przyszłym roku, została przesunięta na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i były pomysły, Red Bull za tym optował, żeby jeszcze przesunąć o rok na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ustalono, że nie, że Autosport twierdzi, że do tego nie dojdzie, że w dwa tysiące dwudziestym drugim zobaczymy nowe bolidy. Moim zdaniem to jest takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ja bym uważam, że być mądrzej by było jednak jeszcze to przesunąć o rok, ale są też oczywiście przeciw typu, że no ta nowa formuła ma być taka bardziej spektakularna i ma, ma pozwolić trochę bardziej zrównać osiągi. Natomiast druga rzecz taka, którą rozważana, bardzo ciekawa, to wiadomo już, że chassis, tak, ten szkielety, czy, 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 czy podwozia, nadwozia, karoserie. <laughs> Nie, to nie są karoserie. Szkielety samochodów z, z, obecnych zostaną przeniesione, przeniesione na przyszły rok, ale trzeba też zamrozić inne elementy samochodu. I teraz co zrobić, tak? Jak wybrać? Każdy zespół ma swoje pomysły, bo każdy zespół ma swoje słabe i mocne strony, czyli no, głupio by było zamrozić dla wszystkich na przykład, nie wiem, rozwój przedniego zawieszenia, co akurat nie nastąpi, bo Mercedes musi wyeliminować D A S z samochodu. No ale niektóre ekipy na przykład nie potrzebują e, nic zmieniać w zawieszeniu, a mają inne priorytety, tak? Mają jakieś ważniejsze zmiany do zrobienia i jeśli to będzie zamrożone, no to w tym momencie to będzie niesprawiedliwe, więc wymyślono system tych tak zwanych tokenów, czy po prostu takich alokacji, e, czy to jokerów, jak to się mówi w W R C, czyli takich e, powiedzmy zestawów zmian, że obszarów, które można mm, poprawić w samochodzie i wycenić e, na jakąś tam liczbę ogólną, tak? O, o, odgólnych takich tych tokenów znowu, czy żetonów. I wycenić po prostu, jaki obszar gdzie będzie i w zasadzie no po prostu ograniczyć nie tyle rozwój obszarów konkretnych w samochodzie, co po prostu ograniczyć ilość zmian, które można wprowadzić generalnie, po prostu w tych obszarach. Jest to, musi być to system bardzo skomplikowany, ale jest to do opracowania. Taki system działał, kiedy weszła nowa formuła silnikowa, kiedy weszły hybrydy. W sezonach dwa tysiące czternastym szesnastym zespoły miały określone obszary do rozwoju. I mi się wydaje, że to był taki bardzo dobry kompromis, tak żeby faktycznie no, te ograniczenia były sprawiedliwe. No i najważniejsze, limit budżetowy. Już się zgodziło wszystkich dziesięć ekip, żeby znieść budżet, obniżyć ze stu pięćdziesięciu, ze stu siedemdziesięciu pięciu na sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Ale dużo ekip chce, większość tak naprawdę, żeby zejść jeszcze niżej i to bardzo drastycznie, o s-, do stu milionów tylko rocznie. Z jednej strony to brzmi tak drastycznie nierozsądnie, no bo dla dużych ekip, które przecież miały zabudżetowane na ten sezon, przypuszczam, czterysta ponad milionów dolarów i Ferrari, i Mercedes, i Red Bull, grubo, zejść nagle na sto, to jest cztery razy niżej. Fakt jest taki, że musieli się szykować na limit stu siedemdziesięciu pięciu milionów dolarów, więc to już nie jest aż tak drastyczne zejście, ale zejście o siedemdziesiąt pięć w ich sytuacji, szczególnie kiedy są włączone jeszcze pensje kierowców, rozwoju silników i, i, i głównego personelu czołowego, No to to jest no, bardzo, bardzo poważna redukcja, więc faktycznie ciężko to zaimplementować. Z drugiej strony jednak, jeśli nie teraz, to kiedy? Co najważniejsze, to się toczy nie tylko o pieniądze, już z całą pewnością nie o etaty pracowników, jak to mówią te ekipy, to się toczy tak naprawdę o układ sił Formuły jeden, o to, czy Formuła jeden ma być zdrowa, czy nie. Pamiętajcie jeszcze jedno, im więcej jest pieniędzy w obiegu w danym systemie, tym więcej osoby w tym systemie zarabiają. Dlatego no, jeżeli ktoś może mieć budżety w ekipie bardzo wysokie, no to będzie chciał je mieć, dlatego że ten obieg, wiecie, wszyscy zarabiają poza tym, co te pieniądze wykłada. Aczkolwiek osoby, które decydują już na przykład, a nie wykładają tych pieniędzy, też są jakby po tej stronie yy, korzystających, tak? <laughs> Tak więc no to jest jeszcze jakby kolejny taki element bardzo ciężki, taki blok w przeforsowaniu oszczędności polega na tym, że jest sporo osób znaczących politycznie, które po prostu chcą, żeby tych pieniędzy było jak najwięcej, bo im więcej pieniędzy w obiegu, tym więcej my i wielu z, z naszych tam wspólników, dajmy na to, yy, zarobi. To jest bardzo ważna taka rzecz, nikt wam tego oficjalnie nie powie, ale to jest jedna z głównych przyczyn, dla których generalnie Formuła jeden przez tyle lat wydaje tyle pieniędzy. Inna to jest taka, że za te pieniądze kupowano yy, sukcesy. No jeśli chodzi o to zejście do stu milionów, no to Ferrari, Red Bull i e, Mercedes, zdaniem motorsportu, mają swoje jakieś zastrzeżenia. E, zdaniem B B C Ferrari przewodzi tutaj w tej dyskusji e, i mają problem z tym, że wysuwają taki argument, że skoro oni sprzedają swoje skrzynie biegów na przykład i, i zawieszenia innym zespołom, no to te inne zespoły nie będą musiały wydawać pieniędzy na ich rozwój. Więc tylko po prostu kupią gotowe, więc pójdą na łatwiznę, tak? I więc będą miały łatwiej. Yy, Będą mogły te pieniądze wydać na inne rzeczy. Więc Ferrari chce i też za nimi Red Bull i Mercedes, żeby jednak te większe ekipy miały trochę wyższy limit budżetowy. Wydaje mi się też, że nie trochę, że dużo wyższy. Dlatego, żeby mogły mieć pieniądze na ten research i development. Jest w tym jakaś tam metoda, natomiast, no wiecie, po pierwsze mogą przecież sprzedawać jeszcze drożej, tak, żeby się upewnić, że te niższe ekipy nie zyskają, nie będą miały pieniędzy na ten rozwój. Tylko wiecie, chodzi o to, że już teraz są dość mocno drenowane te duże ekipy, więc no być może już by to było dość nieprzyzwoite. Wydaje mi się, że F I A będzie chcia-, chciała upewnić i nadal się upewnia, że jednak no, z całą pewnością te kwoty są o wiele wyższe niż muszą być, ale żeby przynajmniej były jakoś w granicach rozsądku, tak? Eee, a przecież nie zrobią kredytu we frankach, tak, żeby ominąć ustawy jakieś antylichwiarskie. Tego się nie da zrobić w Formule jeden, to się da tylko zrobić re-, legalnie w bankingu i w polityce, natomiast w Formule jeden aż tak grubo nie można zagrać. Eee, w związku z tym, no, będą tam jakieś te widełki rozwoju. Natomiast druga sprawa jest taka, niech wydają mniej na rozwój. No co, muszą co roku robić tą skrzynię biegów? Jak będą wydawać mniej na rozwój, to będą mieli wię-, na rozwój tych elementów, to będą, będą mieli więcej pieniędzy na, na to, żeby konkurować z innymi. Znaczy tak, skończy się tak, moim zdaniem, że oni ostatecznie dostaną więcej pieniędzy na rozwój faktycznie, a i tak będą kosić jak za zboże od mniejszych ekip za te elementy. Ale oczywiście tak do pewnej granicy, tak, bo F I A tego przypilnuje. Natomiast tyle, ile się będą z niej wyciągać. Więc o co jest ta walka, moi mili? Walka jest o przyszłość. O zrobienie Formuły jeden takiej, jakiej marzymy, czyli o Formule jeden, w której Każdy albo większość zespołów może walczyć o zwycięstwa i większość kierowców może walczyć o zwycięstwa w Formule, bo teraz w Formule jeden jest tak, że jednak zespoły uznają, że ważniejszy od kierowcy jest sprzęt, że kierowca wybitny w słabszym sprzęcie nie osiągnie tyle, co kierowca bardzo dobry, typu Vettel, ale w lepszym sprzęcie jeszcze od niego. Czyli no, ten cały czas jest nacisk na inżynierowie tak szczególnie myślą. Natomiast w Formule jeden takiej, o której mowa, która toczy się walka, jest tak, że kierowca staje się ważniejszy, bo jeżeli mamy wyrównany jakby limit budżetowy i sto milionów to jest ciągle bardzo dużo i równiejszą dystrybucję dóbr, więc teoretycznie, technologicznie się zrównujemy, tym bardziej, że mamy jakby dużo elementów wspólnych, dużo elementów zamrożonych, no to w tym momencie więcej idzie dla kierowcy. Jak więcej zależy od kierowcy. No i temu właśnie sprzeciwiają się oczywiście te największe ekipy. Eee... Ross Brown, e, przepraszam, Zak Brown, e, Zak Brown, e, czyli pryncypał McLarena, bardzo ciekawie o tym mówił dla B B C Sport. No i to jest ta perspektywa tych ekip, większości ekip, ale mniejszych. Patrząc na to, co się dzieje na świecie teraz, jeśli nie rozwiążemy tej kwestii bardzo zdecydowanie, dwa zespoły znikną. W zasadzie nawet cztery, jeśli tego właściwie nie rozwiążemy. Tak się no, na początku mówił, że o ile, dwa znikną, potem, że cztery, no być może za grubo gra, choć tego nie sposób przewidzieć, natomiast no generalnie jest takie ryzyko. No, można by powiedzieć, okej, no jakieś tam zespoły odpadną, ale przecież można sprzedać zespół, będzie dużo chętnych. Brown mówi inaczej. Patrząc na to, jak dużo czasu zajmuje postawienie ekipy F jeden w obecnym kryzysie, kryzysie ekonomicznym i zdrowotnym, sądzić, że ustawi się kolejka chętnych do ich przejęcia, jak kiedyś, nie sądzę, że może być na to gorszy moment. Uważam więc, że Formuła jeden jest teraz bardzo wrażliwa. Eee, wszyscy zgadzają się e, na to, żeby limit wynosił sto pięćdziesiąt milionów, e, a natomiast zdecydowana większość, e, wliczając to jeden z dużych zespołów, chciałaby zejść znacząco poniżej stu pięćdziesięciu milionów. Jeśli limit budżetowy nie będzie wystarczająco zdecydowany i niektóre osoby poczują, że muszą pokryć koszty tego sezonu bez szans odzyskania pieniędzy, mogą sobie zadać pytanie, po co tu jesteśmy? Takie pytanie już teraz zadaje sobie na przykład Gene Haas, prawda? No bo aczkolwiek mógł je sobie zadać i wcześniej, bo przecież wcześniejszy model biznesowy, no to było do przewidzenia, że raczej, że raczej Haas nie, nie będzie zarabiał pieniędzy na startach Formuły jeden. Gene Haas zespół założył, z tego co się mówi, dla innych interesów, ale tego nie będę rozwijał. Nie uważam, że ktokolwiek startuje w F jeden tylko po to, aby nabijać statystyki, kontynuuje Brown. W polityce, w piłce nożnej, choć wszyscy wiedzą, że Manchester United lub Liverpool będą wygrywały częściej, przynajmniej każdy zespół ma szansę ich pokonać. W F jeden tak nie jest. No nie jest, zdecydowanie. Tymczasem kilka zespołów stawia swoje własne interesy sportowe ponad dobro ogółu. Nie widzą, że ryzykują losy całego sportu, a wówczas wszyscy przegramy. No niby tak, ale to jeszcze raz powtórzę i będę powtarzał, Ferrari nie może doprowadzić do sytuacji, w której będzie przegrywało na przykład z Haasem.
Stąd, tak, czy z innymi ekipami, czy z Racing Point, stąd też zresztą i to jest, to się zahacza jakby o politykę. Ferrari ma ogromne wpływy polityczne i, i, i finanse, więc stąd na przykład właśnie między innymi stąd Lawrence Stroll zmieni nazwę zespołu na Aston Martin, bo to zmienia jego jakby pozycję w tej walce, w, w tych przepychankach polityczno-finansowych. To jestem przekonany, że to jest główny powód. Eee... Formuła jeden przegra, tak? Ja, bo tutaj mówi o katastrofie Zak Brown. Przegra w najgorszym wypadku mogą, nie wiem, mogą upgrade'ować na formułę, mogą zrobić Formułę jeden na zasadach przejściowo, nie na rok albo dwa na zasadach Formuły dwa na przykład. I upgrade'ować wszystkie ekipy z Formuły dwa i tyle, i będzie Formuła jeden jako taka. Nie, to nie będzie ta sama Formuła jeden, będzie wiele do tego brakowało, ale będzie, więc Formuła jeden jako przetrwa, brand jest bardzo silny. Natomiast czy to będzie ta sama Formuła jeden? No jak się wszystko wyłoży, no to nie. Jak opisuje podział Brown? Jeśli jest podział nie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, raczej osiemdziesiąt na dwadzieścia. Prawda jest taka, że możemy przetrwać z osiemdziesięcioma procentami zespołów, nie przetrwamy z dwudziestoma procentami. Czyli mówi, że jak zostaniemy my, to przetrwamy, jak zostaną tylko Ferrari i Red Bull, a my odejdziemy, to nie przetrwamy. Niby tak, ale tych dwadzieścia procent, czyli Ferrari przede wszystkim i też Red Bull, to są największe pewniaki, że, że zostaną, szczególnie Ferrari. A reszta może odejść nawet, jeżeli, już wam o tym mówiłem w poprzednim, między innymi w F jeden Vlogu, a reszta może odejść nawet, jeżeli wszystkim im pójdą na rękę, nawet jeżeli zostanie przyklepany limit sto milionów dolarów i nie wiem, i zarządzą, że przy każdej wizycie prezes Daimlera będzie całowany po pośladkach przez wszystkich szefów innych zespołów, to cały czas zarząd Daimlera może uznać, że to im nie wystarczy i może zdecydować, że odejdą z Formuły jeden i to samo dotyczy Renault, tak więc no tutaj to jest ten cały czas dylemat F I A, że i Liberty, że muszą się liczyć jednak z tą mniejszością, która chce więcej, dlatego że ta mniejszość raczej w Formule jeden zostanie, a ta większość, co mówi, że zostanie, dopóki nic nie podpisze, to można naprawdę zrobić cuda, wyczyniać, oni i tak w Formule jeden nie zostaną. Abiteboul mówi ciekawie o nowych regulaminach, o, te, o tym celu mówi, że po, musimy się od, jakby odejść od dwupoziomowych mistrzostw. Z jednej strony wykonujemy wspaniałą robotę, jeśli chodzi o inicjatywy marketingowe, takie jak Netflix czy uliczne festiwale Formuły jeden. Ale jeśli naprawdę chcemy zdobyć nową widownię, musimy da- dać jej sport, w którym jest znacznie więcej walki niż teraz. I tu ma pełną rację. To musi być więcej, no więcej spektaklu, więcej zespołów, więcej kierowców. Musimy, musimy mieć szansę na wygrywanie po prostu. Bo to nie jest tak, przepraszam, że jest parę osób, które wierzą w to, że, że, że to jakby boskość Lewisa Hamiltona wygrywa. Owszem, jest świetnym kierowcą, ale no nie dominowałby, gdyby nie jeździł najlepszym samochodem, tak? I bez tego, bez tego ani rusz, więc no jednak chodzi o to, żeby, żeby te szanse, żeby te samochody, żeby ta technologia była wyrównana, a to się zrobi poprzez wydatki. I mówi jeszcze, konkluduje Abiteboul, to co naprawdę podoba mi się w regulacjach na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, to to, że po raz pierwszy skonstruowaliśmy je tak, aby poprawić spektakl.
A nie jest tak, że to, jaki jest spektakl, jest konsekwencją tego, jakie są regulacje. Czyli jakby ten, jakby wysunięciem na pierwsze miejsce ma być to, żeby było lepsze ściganie. No nie wiem, czy to tak zadziała, ale uwaga, jest całkiem słuszna. Przechodzimy do sportu, dlatego że oglądałem to wirtualne Grand Prix Wietnamu, które się odbywało w Albert Parku. I powiem wam szczerze, że mi się spodobało, szczególnie mi się podobały kwalifikacje, na przykład jak puścili onboard Leclerca, który walczył o pole position, jechał to okrążenie fenomenalnie i widać, co jest fajne, widać było jego styl jazdy w tym. To były ruchy Leclerca, to było zachowanie Leclerca, to było jego rodzaj prowadzenia samochodu i to realnie było widać z tego onboardu po prostu, no tak, to on jechał. Okrążenie było kapitalne. Takie jak powiedzmy jakieś wymarzone okrążenie w Formule jeden, totalnie szalone. Formuła jeden by takiego okrążenia, nie, może jedno na karierę by się przyjedzie, a potem jadąc nawet najlepsze, najsuper okrążenia, a on jest przecież najlepszym kierowcą w kwalifikacjach, w zeszłym roku był, to jednak aż tak na przegince się nie pojedzie. Natomiast w wirtualnym ściganiu to jest możliwe. Potem jeszcze pod koniec wyścigu, jak już prowadził od startu do mety, bo ruszał ostatecznie z pole position, mimo że był drugi, bo inny kierowca dostał karę, o tym potem. No to pod koniec wyścigu no, ratował się i to taką potężną kontrą w przedostatnim zakręcie, na ostatnim okrążeniu. Coś, co w normalnym wyścigu nie miałoby miejsca, o ile by go nikt nie ścigał, a miał wtedy dziesięć sekund zapasu na Lundgaardem, który jechał dru- na drugiej pozycji. Yy, więc no wyobraźcie sobie, yy, no to, to inaczej, tak? Inaczej niż, niż w realu. Yy, natomiast też wciąż wyglądało to spektakularnie. Natomiast najbardziej mi się podobał opis tego, jeśli chodzi o, o, o Leclerca. Mówi tak, było niewiarygodnie ciężko. Moim zdaniem, że może być nawet ciężej niż w realnym życiu. Chodzi o, o to, że w prawdziwym życiu czujemy samochód, a tutaj wysiłek jest o wiele bardziej mentalny. Siedzimy na krześle, więc nie ma nawet przeciążeń, jakie mielibyśmy w prawdziwym samochodzie. A mimo to pociłem się jak szalony. Moje mięśnie nie bolą, ale jeśli chodzi o koncentrację i wszystko, spociłem się mocno. Jest to bardzo ciężkie. Ale był to wspaniały wyścig, mówi, mówi Charles Leclerc. Znaczy, wydaje mi się, że stwierdzenie, że było ciężej niż w normalnym wyścigu, to jest to trochę tak, wiesz, wiecie, może, może, może odleciał na tym, na, na jakiejś euforii, <laughs> myślę, że nie. Myślę, że nie. Natomiast, no, co do zasady, tak, był to ciężki, taki stresujący wyścig, w którym, no szczególnie, że tam było dużo ziomków z toru, z którymi chcieli się zmierzyć, bo oni we trzech ustalili z Russellem i z Albonem, że, że podejmą to wyzwanie i potem mówi że Leclerc, że minimum pięć godzin dziennie od tego czasu ćwiczył, żeby się przygotować do wyścigu. Przygotował się fenomenalnie. Znowu się potwierdziło, że wyśmienity talent plus potężna praca równa się wynik sportowy. I to jest ta przewaga zresztą e-sportu nad normalnym, nad normalnym ściganiem tych Grand Prix wirtualnych, bo tam niestety możecie mieć najwybitniejszego kierowcę, najbardziej pracowitego, jak nie ma odpowiedniego samochodu, to nie wygra. Tutaj taka jest przewaga tego ścigania wirtualnego, że Że wygra. I jeszcze mówił, bo to mi się najbardziej spodobało. Byłem bardzo cicho, więc moja dziewczyna jest bardzo zadowolona. Ona pracuje, sąsiedzi są cicho o tej porze i gdybym się tarł tak jak ostatnim razem, nie byliby zadowoleni. Mówi zwycięzca Grand Prix Wietnamu w Australii. Byłem cicho, nie? Bo sąsiedzi byliby niezadowoleni. Narzeczona była zadowolona. Jak to brzmi? Ach, a to inna sprawa z tą, z tą moją dziewczyną. Młody jest Charles Leclerc, jeszcze nie rozumie, że co prawda o kobiety należy dbać i, i należy je szanować i w ogóle, ale nie wolno im się kłaść pod nogami i dawać się podeptać. Pewne, że man's gotta do what man's gotta do, prawda? Pewne rzeczy po prostu trzeba twardą ręką realizować. No ale może takie, takie życiowe rozkminy to innym razem, dlatego że dziś chcemy mówić e, krócej. Swoją drogą widziałem sporo zażaleń, że za długi był ostatni vlog. To zdania są zawsze podzielone, ale w takim razie tym razem zrobimy krócej. Z innych zawodników Lundgaard, Lundgaard wymiatał, tak? Jechał naprawdę świetnie, widać, że dużo upalał, natomiast też no, robił tak chamskie cięcia, to był cheat po prostu. Ja z tego co rozumiem, bo mądrego wypisały, że to można tak ustawić, żeby to było bardziej karane, natomiast ostatecznie no, nie było i kierowcy wyścigowi raczej starali się jechać czystą linią. I bardzo słusznie, bo też nie chcą się przyzwyczajać, wyrobić sobie złych przyzwyczajeń, typu, nie wiem, no Giovinazzi na przykład jechał tak. Natomiast no, jeżeli możliwa jest taka jazda i takie cięcia, no to to akurat było nieco, było to bardzo niefajne moim zdaniem. To już jest takie, no, nie, nie przypomina to prawdziwego ścigania. A, i to co ważnie, najważniejsze, pierwsze podium George'a Russella w Formule jeden, co prawda wirtualne, ale jednak mówiłem wam, żebyście go nie lekceważyli, że to jest kierowca, który w odpowiednim samochodzie będzie nosił sukcesy. Co prawda jechał Williamsem. Williams zrobił ogromne postępy, jeśli chodzi o, o jego wirtualny samochód. Jest, ma takie same osiągi jak Mercedes i Ferrari i Red Bull, wyobraźcie sobie. Proszę bardzo, George na trzeciej pozycji, pierwsze podium, pierwsze punkty. Brawo, brawo, brawo. Norris z kolei dramat, e, nie przystąpił do wyścigu po kwalifikacjach, bo mu się, bo mu się coś psuło i zadzwonił do Maxa znów, a Max mu no tutaj trochę pojechał. Powiedział, nawet tego nie ma na swoim komputerze. Jeśli naprawdę y, musisz zamykać tę grę, y, to po prostu wyrzuć ją ze swojego komputera. Wrzuć to do kosza. Ja nigdy do tego nie dołączę, powiedział Max Verstappen. Bardzo cenię jego szczere opinie. Eee, <laughs> chociaż są bardzo nie na rękę e, twórcy gry i też trochę Formuły jeden, pod którą, pod której egidą to się wszystko mm, dzieje. Na koniec jeszcze parę słów o tym Robercie na, na, na Sky Italia, bo to były całkiem fajne wypowiedzi. Było między innymi pytanie od widza o jego najlepsze wyprzedzanie. Znaczy, bo ja widziałem sporo akcji Roberta super fajnych, na przykład cały czas uważam, że wyprzedzanie George'a Russella w Meksyku było fenomenalne. Natomiast no, takie moje ulubione akcje to jest dwa tysiące dziesiąty rok i walka z Buttonem w Walencji. To jest po prostu tak niewiarygodnie kapitalny pojedynek.
Że byłby w panteonie najlepszych, gdyby tak, gdyby w tym samochodzie siedział Lewis, a nie Robert na przykład. To wtedy tak, natomiast no niestety w tym, w tym układzie nie. Natomiast jest to tak, odwincie jeszcze raz, zobaczcie sobie, jak oni obaj świetnie walczą na ostatnie milimetry i, i jak z jednej strony cisną się po maksie, a z drugiej strony zostawiają sobie zawsze miejsce. To jest po prostu przednie, przednie, absolutnie fenomenalne ściganie. Natomiast Robert przypomniał, Domenicali był też na linii w tym samym momencie, przypomniał Fuji dwa tysiące siedem, czyli tę szaloną walkę z Felipe Massą, po prostu totalnie na łokcie, totalnie na przegińca. I mimo tego, że obaj wyjeżdżali z toru, to jednak obaj jakoś byli bardzo, bardzo blisko nieraz, to jednak obaj dojechali do mety. Przy Massy oczywiście też kończąc manewr wyprzedzania poza torem, ale nic się nie wydarzyło. Mówi tak Robert. Dziś dostali, dostalibyśmy za to pewnie ze trzydzieści punktów karnych, kilka minut w boksach, a potem dyskwalifikację na trzy lata. No tak to mniej więcej, tak to mniej więcej by, by pewnie wyglądało. Przyznał też, że miał kontrakt z Ferrari, choć niechętnie. I ujął to, że byliby, stanowiliby pikantny duet z Fernando Alonso. Natomiast bardzo fajne na koniec takie refleksje na temat pandemii i wychodzenia z tego kryzysu. Jak to będzie wyglądało? Robert mówi tak, nie będzie to łatwe, będziemy musieli zaakceptować pewne zmiany. Na, na przykład to, że nie będziemy mogli wszystkiego robić tak jak wcześniej. Ta sytuacja będzie przypominała trochę to, co przechodziłem ja po wypadku. E, miałem poważne ograniczenia prawej ręki i frustrowało mnie, że nie mogę robić różnych rzeczy tak jak wcześniej. Gdy to jednak zaakceptowałem, zacząłem się powoli odradzać, także mentalnie. Nie wolno się poddawać, podkreślił Robert. Bardzo niewiele trzeba, aby nasze życie wywróciło się do góry nogami. To przydarzyło mi się w dwa tysiące jedenastym roku i podobnie dzieje się teraz ludziom na całym świecie. Wydaje mi się, że przy znacznie, znacznie mniejszej dawce bólu. A jeszcze bardzo ważne, bo na tym spotkaniu z Maćkiem Robert dziękował prezesowi Obajtkowi za deklarację, że, że Orlen zostanie ze swoimi sportowcami, wszystkimi, nie tylko motosportowymi. I absolutnie wielka klasa, do tego te, też się należy dołączyć nie tylko dla Roberta i w imieniu jego, bo to jest bardzo duży program Orlen Teamu, tak więc super fajna decyzja, super fajne ogłoszenie, że w tych ciężkich czasach taki jednak ciągle silny i prężny koncern jak Orlen po prostu wspiera nadal swoich. Tyle w dzisiejszym spotkaniu, kochani. Do zobaczenia wkrótce.